W sercu mym płonie ogień, co nie zna granic. Marzenie me wznosi się jak orzeł na skraniach. Chcę dotykać gwiazd, sięgać po niebo błękitne, zostawić po sobie ślad, co przetrwa wieki świetne. Chcę budować mosty, łączyć serca w jedno, rozświetlać mrok, gdy światło gdzieś zaginęło. Chcę być głosem prawdy, wolności i miłości, prowadzić innych ku przyszłej pełnej radości. Nie boję się burz ani przeciwności losu, bo w marzeniu mym siła, w nim mój cały sposób. Z każdym krokiem bliżej, z każdym dniem odważny spełnię je, choćby świat miał się zawalić na mnie. W zakamarkach duszy cicho szepta marzenie o uśmiechu na twarzy, o spełnionym spełnieniu. Chcę czuć ciepło słońca na mojej skórze, słuchać śpiewu ptaków, w zieleni się zanurzyć. Chcę kochać i być kochanym, bez żadnych granic, tworzyć wspomnienia, co w sercu zostaną na zawsze. Chcę pisać listy do przyszłości pełne nadziei, żyć pełnią życia, bez smutku i kolei. To marzenie ciche, ale silne jak skała, prowadzi mnie przez życie, wciąż do przodu woła. Wierzę w jego moc, w jego piękną treść i wiem, że kiedyś w końcu się spełni wreszcie. Rytm bije w sercu jak błękitne błędnie, szalonym marzeniem me pędzi jak wiatr oszalały. Chcę tańczyć na ulicach, śpiewać na cały głos, zmieniać świat, budzić w ludziach radość i los. Chcę tworzyć muzykę, która poruszy duszę, inspirować innych, by się nie poddawali w trudzie. Chcę skakać ze spadochronem, poczuć wolność w przestworza, przełamywać bariery, otwierać nowe horyzonty. Nie ma czasu na zwątpienie, na strach i obawy. Marzenie me czeka na mnie, odważne wyprawy. Ruszyłem w drogę pełen energii i wiary, bo wiem, że mogę, że dam radę, że się uda. W głowie szumi mi wiatr, a w sercu płonie żar. To marzenie co dzień we mnie trwa jak jasny radar. Chcę się wzbić wysoko, ponad chmury, ponad cień, złapać wiatr, w żagle spełnić każdy sen. Chcę tańczyć na scenie pod światłem reflektorów, słyszeć brawa, czuć energię, wolność w każdym z gestów. Chcę pisać historie, które poruszą serca, dotknąć dusz, zostawić po sobie ślad, co trwa i się nie wyczerpa. Chcę podróżować, odkrywać nowe lądy, poznawać ludzi i kultury, ich wspaniałe rady.
Chcę uczyć się, rozwijać, każdego dnia być lepszym, spełniać marzenia, które czasem wydają się być dalekim echem.